Dzień dobry. To jest trzecia część krótkiego wideo informującego, w jaki sposób pracujemy podczas wakacyjnego kursu coachingu, który jest kursem intensywnym i bogatym w doświadczenia własne, doświadczenia z drugą osobą i też intensywnym, jeśli chodzi o ilość godzin nauki. Organizacyjnie co się dzieje? Rozpoczynamy o 9 rano, kończymy o 18. W taki sposób pracujemy 8 dni. Każdego dnia mamy przerwę kawową, przerwy kawowe, przynajmniej 2 do 3 oraz 90-minutową przerwę obiadową, gdzie na obiad przeznaczamy około 50 minut, a potem mamy taki czas samemu ze sobą, tak jak mówiłam w drugim filmie, w takiej ciszy, w takim wyciszeniu umysłu oraz układu nerwowego od dużego przebodźcowania zarówno wiedzą, jak i relacjami. To, o co dbamy w szkole coachingu, to aby żołądki nie były puste. Cieszymy się współpracą z cateringiem Apetyt na Zdrowie, który jest bardzo blisko nas i albo przywozimy jedzenie tutaj do szkoły, albo też jeździmy tam, aby po prostu trochę było odmiany w tych 8 intensywnych dniach. Dbamy o to, aby każdy dostał swoje wyżywienie, które lubi, a więc wegańskie, wegetariańskie, czy z dużą ilością mięsa. Dbamy o mleko bez laktozy, dbamy o jedzenie bez glutenu, mamy mleka roślinne. I oczywiście też taki letni czas sprzyja temu, aby pojawiły się owoce na naszych stołach w czasie przerw. I mamy dostawców warzyw i owoców organicznych, także będziecie u nas dobrze karmieni i dobrze żywieni. Będzie też lekkie ciasto. W trakcie zajęć to nie jest sala hotelowa, szkoleniowa, tylko znajduje się w specjalnie wybudowanym budynku na tą okazję. 12 lat temu wybudowałam swoimi rękami z pomocą fachowców i mojego męża budynek, którego energia, jak mówią inni uczestnicy, jest bardzo dobrze i lubią tutaj wracać. To, co można zyskać, to bardzo wygodne pomieszczenia, stary ogród, złapać oddech, zrobić spacer sobie, więc dbamy o taką ekologię i dobrostan w trakcie kursu. Serdecznie zapraszam i to był trzeci filmik i ostatni informujący o tym, co się tutaj dzieje.